Zastanawiając się nad tym, co nam Pan Bóg chciał przez to powiedzieć, słuchałem wielu głosów. Wielu ludzi mówiło, w czasach, kiedy nie kwestionuje się szacunku do Jezusa Eucharystycznego, On chciał nas utwierdzić w tej wierze. Ja jednak na to spojrzę nieco z bardziej krytycznej strony. W czasach, kiedy wielu skupia się na Eucharystii tylko w wymiarze uczty, otaczając stół, na którym sprawowana jest Eucharystia, ten, który dla nas umarł i zmartwychwstał i pozostawił pamiątkę swojej śmierci i zmartwychwstania w postaci Eucharystii, przypomina nam, że Eucharystia to również, a może przede wszystkim, ofiara. Święty Jan Paweł drugi, wspominając wielkie celebry, które sprawował w bazylikach świata, rekordowe ilościowo celebry, które sprawował na spotkaniach z młodymi i w ogóle z pielgrzymami po całym świecie, kiedy wspominał również te msze święte, które sprawował jeszcze jako biskup krakowski w katedrze wawelskiej i na przydrożnych głazach w czasie wędrówki i na odwróconym do góry dnem kajaku, konkluduje te wspomnienia jednym jakże ważnym zdaniem, które chciałbym, żeby zapadło wam, drodzy bracia i siostry, w serce i w pamięć. Każda z tych mszy świętych była ofiarą Chrystusa za zbawienie świata. Ilekroć, drodzy, będziecie patrzyli na relikwie męki pańskiej, które znajdują się w waszym kościele, tyle razy przypominajcie sobie, że msza święta to ofiara Chrystusa za zbawienie świata, za twoje zbawienie.